I teraz chciałem się z wami podzielić taką chyba w miarę uniwersalną wiedzą, którą nabyłem podczas tej różnej pracy komercyjnej. Tak jak mówię, akurat ja bardzo dużo błędów popełniłem w swoim życiu, szczególnie jeśli chodzi o, o pracę komercyjną. Od czego się zaczyna współpraca z kimkolwiek? Od jakiegoś zapytania ofertowego, prawda? Czyli jeśli klient jest zainteresowany waszymi usługami, no to pisze do was: dzień dobry tam panie Jakubie, bylibyśmy zainteresowani taką i taką współpracą, potrzebowalibyśmy takie i takie zdjęcia, poprosimy o ofertę cenową. I tutaj jest, kiedy odpisujecie, oczywiście trzeba w miarę to wycenić, trzeba rozpoznać to, co, to czego klient chce, ale tutaj jedna moja rada i to też właśnie sam się tego nauczyłem, że w pierwszym tym mailu, w pierwszej wymianie, nie, jakby to on oczywiście musi być ładny ten mail, ale nie podawajcie tysiąca pomysłów na tę sesję, bo nigdy nie wiecie, czy wy będziecie wybrani. I ja tak miałem z taką firmą Avène kiedyś, taka od kosmetyków. E, oni do mnie napisali właśnie: dzień dobry panie Jakubie, że tam robimy jakiś event, chcielibyśmy robić zdjęcia paniom, które przyjdą do nas na stoisko, e, chcielibyś, chcielibyśmy, żeby panie wyszły z jakąś ciekawą pamiątką z tego, z tego eventu. Więc ja tam podałem kilka pomysłów, że możemy na przykład robić zdjęcia aparatem natychmiastowym, przyklejać jakieś tam logo państwa firmy i do tego na przykład, nie wiem, dawali, możemy dodawać do tego jakąś tam małą buteleczkę jakiegoś tam płynu micelarnego, czegoś takiego. Drugim pomysłem było to, że będziemy robić portret i będziemy na to nakładać od razu jakiś taki layout z logiem firmy, będziemy to drukować na drukarce natychmiastowej, żeby każda pani wyszła z takim dość ładnym portretem. Chci-, chciałem to tak zrobić w formie beauty, czyli tam lampa z góry, od dołu wypełnienie, jakiś tam wiatrak, żeby się włosy rozwiały, coś, żeby taka ta pani miała taki ła-, takie ładne zdjęcie. No i ja odpisałem na tego maila, nie wiem, z dwie godziny siedziałem, myślałem, próbowałem. No i co się okazuje? Nie dostałem żadnej odpowiedzi. Żadnej. Totalnie nic. Ja jeszcze to wyceniłem tam w miarę. Nie, totalnie nie pamiętam, jakie to były kwoty, ale na pew-, naprawdę dużo nad tym spędziłem. I nagle się okazuje, że oni mi nie odpisali. Ja później wszedłem na Facebooka z tego eventu. To już było, nie wiem, z dobre trzy cztery lata temu i patrzę, moje pomysły zrealizowane przez kogoś innego. Ja już tam się nie odezwałem, nie chciałem robić, znaczy nie miałem nawet siły ani ochoty robić o to jakiejś tam afery, szczególnie, że to też nie były jakieś super unikalne pomysły, ale właśnie w tym pierwszym mailu musicie się, że tak powiem, ja, ja to zawsze nazywam tak brzydko, tak pomacać z klientem. I wtedy mniej więcej wyczujecie też, czy on ma na przykład na to jakiś budżet, czy nie ma na to budżetu. Ostatnio śmieszna sprawa, wrocławska. Nie będę mówił, jaki deweloper się do mnie odezwał. No i tam było tak, że on chciał jakby od fotografa, żeby wyprodukował całą sesję. Tam trzeba było przygotować, znaczy łącznie z odwzorowaniem wizualizacji. To były też jakieś tam w sumie trzy cztery dni zdjęciowe, Łącznie z taką pogodą, jak była na wizualizacjach, żeby dziewczyna, która stoi na balkonie, miała blond włosy i taką sukienkę, żeby były też takie meble. Generalnie nie wiem czemu, ale do fotografa odezwali się o produkcję całej sesji. Do tego też fotograf miał załatwić statystów, psa, rodzinę, wszystko, całą sesję. I ja im to wyceniłem całość na bodajże sześćdziesiąt pięć tysięcy. Mniej więcej tak, tak opiewała kwota, i, ale wiedziałem, że ja muszę dać tam troszeczkę więcej, bo też nie chciałem spędzić nad tą wyceną więcej niż pół godziny. I e, dobrze, nie spędziłem więcej, bo dostałem w odpowiedzi: e, bardzo dziękujemy za ofertę, ale e, rozminęliśmy się o jakieś czterdzieści czterdzieści pięć tysięcy. Więc jakbym spędził nad tym bardzo długo, szukając, ile kosztuje dokładnie takie krzesło, czy, czy coś takiego, jeśli bym spędził nad tym więcej niż te pół godziny czy czterdzieści minut, to byłby mój stracony czas, bo wiedziałem, że my po prostu z tym później po, po tej odpowiedzi, ja wiedziałem, że z tym moim klientem się nie, nie dogadam, bo nie ma nic wspólnego. Z tego można byłoby pewnie zejść tam o dziesięć, może piętnaście tysięcy z całością, ale nie o czterdzieści. Jestem ciekaw, jak ta sesja wyjdzie, tak obserwuję tego dewelopera i, i czekam na, na efekty. Miała być robiona na przełomie maja i czerwca. E, więc jak dostajecie to zapytanie ofertowe, to nie podawajcie tak bardzo dużo szczegółów. E, to, co zawsze też fajnie wygląda a propos tej oferty, którą wysyłacie, to też nie piszcie dzień dobry, tysiąc pięćset, do widzenia, tylko może akurat ja korzystam z Pages, to jest taki Word macowy, i tam mam jakieś szablony, które są zainstalowane po prostu systemowo i robię taką ofertę po prostu ładniejszą w P D F-ie. To też po prostu ładniej wygląda. I później przychodzi coś takiego jak spotkanie z klientem. To najczęściej, kiedy pierwszy raz idziemy do, do klienta. No i wtedy rzeczywiście, jeśli po tej takiej wstępnej ofercie klient jest zainteresowany, to dobrze byłoby się do niego przejechać i obgadać wszystkie szczegóły. I to, to, co jest ważne, to żeby zawsze, kiedy rozmawiamy z klientem, zostawić sobie jakąś otwartą furtkę. Bo znowu, nauczony swoim doświadczeniem, jak podacie jakąś taką sztywną kwotę, a plan się zmieni, a może się zmienić, to nagle się okaże, że wy wycenicie coś na przykład, nie wiem, na trzy tysiące złotych, bo wyceniliście, bo jakby zaplanowaliście, że to będzie tyle i tyle pracy, a w międzyczasie tej pracy pojawi się więcej. I wtedy jest problem, bo klient czasem może nie wiedzieć, że trzeba za to dopłacić, że to jest wasz jakiś dodatkowy czas. Więc zawsze w momencie, kiedy rozmawiacie z tym klientem, powiedzcie, ok, to jest to, za co się umówiliśmy, ale jeśli pojawią się jakieś dodatkowe rzeczy, to będą dodatkowo płatne, tylko będziemy sobie to wyceniać na bieżąco.
I na przykład ja jedno ze zleceń realizowałem od lutego do, do lipca. Fakturę wystawiłem wyjeżdżając na, na wakacje, gdzie po drodze doszły dodatkowe zdjęcia dwa razy, bo coś tam nie wypaliło. Ja już tam nie, nie będę mówił, z jaką firmą to było, bo z nią nadal współpracuję. Natomiast y, to było dla mnie o tyle frustrujące, że oni nie do końca wiedzieli, co chcą na początku i później, bo często jak się pracuje z dużymi firmami, tam jest totalnie jakaś taka wielka hierarchizacja. I na przykład ja rozmawiam o czymś z dziewczyną z marketingu, później to musi za, zaakceptować szefowa z marketingu, a to musi później wy, pójść jeszcze wyżej. I czasem jeśli ja mam akcept z dołu, to nie mam akceptu na górze, bo coś panu dyrektorowi się nie spodobało. Więc tak jak mówię, zawsze zostawiajcie sobie tę otwartą furtkę, żeby można było jeszcze zwiększyć cenę, yy, z tego względu, że tych pomysłów klientów, głupich pomysłów często, mo- może się pojawić gdzieś tam na bieżąco. Więc yy, to, to jest naprawdę, to jest naprawdę ważne. Yy, Kolejną sprawą jest brief. Kto z was pracował kiedyś z briefem? Okej. Okay. To jest według mnie fajne, praca z briefem. Czym jest ten brief? Brief to jest, to jest takie ogólne i ogólne, i mniej ogólne założenie tej, tej sesji. Często są tam rozpisane ujęcia, e, jakie są potrzebne do zrobienia, liczba tych ujęć, e, czas sesji, miejsce sesji, e, wszystko zależy też od stopnia zaawansowania, kto gdzie, o której przyjeżdża i tak dalej, i tak dalej. E, Ale co ważne, to jest bardzo fajne dla fotografa z tego względu, że otwieracie to i patrzycie, ok, to zrobione, odhaczone, to zrobione, odhaczone, to zrobione, odhaczone i w ten sposób sobie pracujecie, że po skończonej pracy wiecie, że macie to zrobione. Bo najgorzej właśnie, tak jak wspomniałem, mi się zdarzyło pracować nieraz bez briefa i na przykład było tak, że robiliśmy zdjęcia, akurat to, to były zdjęcia w Warszawie i panie z marketingu zapomniały, że trzeba sfotografować jednego pana dyrektora. No i akurat byłem wtedy na urlopie w Portugalii, dzwoni do mnie Ania z agencji i mówi: Kuba, słuchaj, no mamy tutaj palącą sprawę, zapomnieliśmy tego rozpisać, no i tam pana dyrektora trzeba jeszcze sfotografować. Ja byłem wtedy właśnie w Portugalii, lądowałem w Bremie w Niemczech, siedemset kilometrów od Wrocławia, gdzieś chyba koło osiemnastej, a oni chcieli to zdjęcie w sumie, jak ja lądowałem w środę, to oni chcieli w czwartek. Ja mówię, no dobra, Ania, ale to stawka razy, przynajmniej tak razy półtora i płacicie mi samolot jutro rano. Dobra, dobra, przylatuj. No i okej, wszystko było spoko, tylko ja to, jak ja się umęczyłem przy tym, w sensie jadąc siedemset kilometrów do Wrocławia i wsiadając o piątej czterdzieści w samolot we Wrocławiu, bez sensu. I teraz y, za każdym razem, jak pracuję, to staram się, żeby ten brief się pojawił, żebym ja wiedział, co, y, nad czym pracujemy. Mało tego, ten brief wyklucza, może nie wyklucza, ale y, potrafi wyeliminować wiele jakichś niesnasków między wami a waszym klientem. Czyli e, najczęściej w tym briefie po, pojawiają się jakieś zdjęcia z Pinteresta czy z Shutterstocka, e, czyli jakieś mm, takie zdjęcia referencyjne, czyli mniej więcej do czego dążymy. I wtedy ja wiem, jaki klimat mam odwzorować na tych zdjęciach, plus do tego rozpisane ujęcia, one będą jeszcze gdzieś tam na, na kolejnym, na kolejnym e, zdjęciu. No i też pracując z jakimiś takimi większymi firmami, akurat to, to było jedno ze zleceń dla Starbucksa, już dość stare, ale, ale nadal bym powiedział jare. To jest tak, że pracując właśnie z, na przykład z tym Starbucksem, my w Polsce do, mieliśmy takiego, nie wiem jak to, tego, kurczę, menu boarda, o. Mieliśmy menu boarda z kanapką, z jakąś tam mozzarellą i coś tam jeszcze, jakąś sałatkę. A na przykład Niemcy będą mieli coś innego, czyli nie kanapkę z mozzarellą, tylko pewnie kanapkę z kiełbasą, a ktoś inny, jakiś inny kraj będzie miał jeszcze coś innego. Ale menu boardy, powiedzmy, w całej Europie mają wyglądać tak samo. I to jest tak, że ta taka sesja nie jest robiona jakby w, tylko w jednym kraju, oni chyba to w U K robią, tylko tam jest robiony szkic danej sesji. Plus do tego produkty są fotografowane w innych krajach w zależności od danego rynku. I kto z was ma meble z Ikei w domu? Dużo osób nie ma. To dziwne. Myślałem, że więcej osób będzie miało. Zazwyczaj las rąk wtedy się pojawia. Pozwólcie, że sobie wezmę łyka kawy. Więc e, ten guidelines to jest tak, tak, takie coś, jak otwieracie instrukcję z Ikei i tam jest rozpisane krok po kroku. Nie mogę wam tego pokazać za bardzo, w sensie co tam było w środku, ale jest napisane, jak ma być oświetlone, jak ma być zrobione, na jaki talerz wykorzystać, w sensie jaki kolor talerza, pod jakim kątem, jak ma wyglądać samo zdjęcie, że ono musi być, mieć szerszy kadr, żeby można było coś wykadrować, jak mają wyglądać deski, jak ma, jak mają, jak ma wyglądać oświetlenie. I to jest tak, że taki fotograf, który jest w miarę obeznany, czyta sobie te, te guidelinesy, patrzę na ten kolor stołu, idę do, idę do jakiejś tam Castoramy czy Leroy Merlin, szukam podobnych desek, żeby miały podobny kolor. To i tak było wycięte, tylko chodziło o to, że przy wycinaniu produktu z tła on będzie najbardziej naturalnie wyglądał, kiedy go wytniemy z podobnego koloru tła, bo jeśli to byłoby wycinane z białego tła, to automatycznie biały odbija i wtedy pojawiłyby się białe obwódki, czy, czy jakieś tam takie białe poświaty na, na danym produkcie, więc generalnie tło miało być podobne. Do tego, jak ma być oświetlone. Akurat je, mi się udało mniej więcej odwzorować podobne oświetlenie, tylko ja właśnie przed sesją, i to też jest bardzo ważne, zawsze się przygotowuję, bo Dom, ja w ogóle dostaję bardzo dużo jakichś różnych pytań od fotografów i czasem się zdarza, że ktoś mi pisze: Kuba, słuchaj, bo ja dostałem zlecenie na sesję, no i wymyśliłem sobie, że ją zrobię tak i tak, ale to nie wyszło. Ja mówię, okej, to źle zrobiłeś, po prostu. I teraz jak dostajecie jakieś, jeśli macie oczywiście taką możliwość, bo przy, na przykład przy fotografii ślubnej nie będzie takiej możliwości, postarajcie się przygotować. I na przykład jak ja dostałem zlecenie na tę sesję i wiedziałem, że będę musiał zrobić jakieś takie dziwne cienie. Nie do końca miałem pomysł, jak to zrobić. W sensie pomysł miałem, ale nie wiedziałem, czy on zadziała. I ja zawsze przed taką sesją komercyjną, o ile jest taka możliwość, staram się maksymalnie przygotować. Czyli tutaj poszedłem do Żabki, kupiłem jakieś kanapki, wziąłem te, te deski, na których fotografowałem i starałem się odwzorować mniej więcej takie oświetlenie. No i tak pomyślałem, okej, to walnę lampą przez luksfery, te takie szklane pustaki. No walnąłem lampą przez luksfery, totalnie efektu nie było widać. I gdybym pojechał z tym na zlecenie, to pierwsze, co bym zrobił, to bym się spocił, że to, co było w mojej głowie, co powinno zadziałać, nie zadziałało. No i później y, wziąłem taką ramę y, metalową, ponawijałem na to taśmę klejącą, taką nieprzepuszczającą światła, walnąłem, nagle się okazuje, że zbyt regularne wychodziły te, te cienie. No i jakby na końcu wziąłem kawałek pianki modelarskiej, nożyk, powycinałem jakieś w tym dziury, poświeciłem twardym światłem i poszło. I, i to było to, co, co potrzebowałem. Mniej więcej tak wyglądał backstage tej, tej sesji, czyli tutaj e, aparat z góry, podłączony do komputera, zresztą tam, e, tam dalej. Dodatkowo widzicie to, co u góry tutaj wisi? To jest to, co w końcu wymyśliłem. Siedziałem na tym pół dnia, jak tutaj e, przepuścić światło, żeby e, osiągnąć takie światła i cienie. No w związku z tym, że miałem tylko światła i cienie, trzeba było to dopełnić e, akurat taką lampą z beauty dishem, z gridem. No i tak to finalnie poszło. E, No, to jest to, to jest to zdjęcie, które, które było finalnie. No i właśnie, umowa. A, a tu jeszcze dokleiłem kawałek briefu z tej sesji dla Renault, czyli tutaj też mieliśmy rozpiskę po prostu zdjęć i, i ujęć. E, a propos umów, podpisujecie umowy? Kto z was nie podpisuje umów? Ja naprawdę nie będę, nikomu nie doniosę. Aha, chociaż to idzie do internetu, wszystko dobra, to nie będę was za dużo pytał o takich ciężkich, ciężkich rzeczy. Mm, umowy trzeba podpisywać, to znaczy szczególnie z nowymi klientami. Teraz jest tak, że powiedzmy, jeśli ja się z jakimś klientem tam znam lata, na przykład teraz jak pracuję dla Grycana, w tym roku minęło nam sześć lat współpracy, I teraz ja na przykład niektóre zlecenia na es em esy ustalam, w sensie dostaję es em esa, Kuba, czy możesz być wtedy i wtedy, robimy to i to. Ja odpisuję tak, Agnieszka, do zobaczenia. Natomiast na początku ta umowa jest bardzo, bardzo ważna. Dlaczego? Bo zabezpiecza i was, i klienta. To, to nie ma być, jakby często ludzie się boją umów, nie, bo to jakby dystansuje was od klienta, czy, czy klienta od was. Ale ta umowa nie ma was dystansować, tylko ma zabezpieczyć obydwie strony. Bo czasem jest tak, że fotograf da ciała. Zdarza się tak. A innym razem klient da ciała. I to jest po to, żeby było zapisane, czego jedna od drugiej strony wymaga. No i tam trzeba, to, to co jest niezwykle ważne, to trzeba poustalać terminy. Termin sesji, termin oddania zdjęć, termin na zgłoszenie poprawek, termin na naniesienie poprawek i czasu płatności. I tutaj widzę, że jest mój kuzyn Łukasz, siedzi z tyłu, siedzi z tyłu, pomachaj Łukasz. Razem realizowaliśmy kiedyś sesję dla Radissona, pamiętasz? To była droga przez mękę. Zrobiliśmy zdjęcia i dostaliśmy wytyczne takie, że one mają być naturalne. Nagle się, że mają być takie nie jak rendery, tylko takie maksymalnie naturalne. No i zrobiliśmy te zdjęcia maksymalnie naturalne. Nagle się okazało, że trzeba było zrobić z tych naturalnych zdjęć zdjęcia praktycznie jak renderowane, gdzie początkowo było zupełnie inaczej. Więc nanieśliśmy poprawki i nie dostawaliśmy cały czas odpowiedzi, na kiedy to, czy, czy już jest ok, czy nie jest ok. No i później, zanim pieniądze za to przyszły, to była, no to była droga przez mękę. I od tej pory właśnie najważniejsze jest to, żeby poustalać te terminy, żeby nie było tak, że wy zrobicie zdjęcia, na przykład oddacie albo czekacie na wybór zdjęć przez klienta i to, zdję- i to wszystko jest w takim zawieszeniu, bo nie wiadomo, czy, czy to już jest skończone, czy to nie jest skończone, że to jest takie rozgrzebane, a, a czasem ktoś pójdzie na urlop, więc te terminy są o tyle potrzebne, żeby w momencie, kiedy klient wam powiedzmy czegoś nie potwierdzi, to wy wtedy wystawiacie fakturę. I, i to jest dla was, to jest o tyle ważne, bo tak jak mówię, mi się tamto zlecenie mi się mega długo ciągnęło, jedno zlecenie raz zacząłem w lutym, skończyłem w lipcu, a w momencie, gdyby to było wszystko rozpisane, to przynajmniej miałbym jakiś taki deadline, ok, to rozliczamy się do tego momentu i dalej sobie pracujemy, ale gdzieś niech to się skończy, żeby dostać za to pieniądze, bo niestety, ale takie sesje zdjęciowe, szczególnie robione gdzieś tam poza miastem, generują dość duże koszty. Dojazd do, do Warszawy samochodem to jest jakieś czterysta złotych. Do tego każda noc w hotelu to jest powiedzmy między dwieście a trzysta złotych. I nagle jak jedziecie na trzy dni do Warszawy, to generujecie samych kosztów przynajmniej tysiaka. Jeśli macie rozgrzebane zlecenie i ono wam się ciągnie przez kilka miesięcy, no to macie cały czas ten tysiąc złotych zamrożony, nie mówiąc już o waszym wynagrodzeniu, na które się umówiliście.